Cześć ludzie, serdecznie witam. Oglądaliście wszystkie seriały, jak naprawiałem od ojca auto i powiedzieliście mi też, że robimy próbną jazdę razem. Ojciec jest w Polsce, to znaczy w Koszalinie i ja myślałem, wiecie co, wyderzę do Koszalina na święta, zrobię im niespodziankę, będziemy razem, no, Wigilię, Nowy Rok urządzać i od razu zrobię w takim ciągu właśnie tą próbną jazdę. Tak, od ostatniej naprawy, to znaczy od tego czasu, jak auto było robione, już minęło ponad 1000 km. Zrobił samochodem 1000 km, wy akurat właśnie widzicie, <laughs> ja od jego samochodem jadę i no. I taki test mały robimy, ale ponad 1000 km już zrobił. Tak, co jeszcze, co wam na pewno podpadnęło, że tego tutaj trzeba jeszcze wbudować, bo złamałem. Jak głowicę właśnie ściągałem, to mi się właśnie to połamało i to zaraz zrobimy, ale jak to zrobimy, to jeszcze obejrzymy pod maskę, pod auto, jak to tam wygląda, czy jest olej gdzieś, bo jeszcze naprawdę oka nie rzucałem w ogóle, oleju dolewać, ale w tym czasie jeszcze nie musiał. I no widziałem, jak przed chwilą do auta wsiadłem, pisało serwis za 200 km. Znaczy, że zaraz jeszcze guzikami serwis przekręcimy z powrotem. Wiem, że powinni się komputerem robić, ale nie trzeba, bo ja i tak co 10 tysięcy kilometrów olej wymieniam. Tak, jedziemy akurat właśnie przez Wiochę i trzeba tutaj 40 jechać, ale zaraz jest, o fajnie, jamno, nie widać drugiego brzegu. Tyle, no tak jest, wilgłe powietrze i nie widać w ogóle drugiego brzegu z jamna. Jedziemy właśnie teraz w kierunek Łazów. Witamy Łazy! Herzlich willkommen Łazy! Da sind wir. Tak, auto ciągnie, patrzcie jak nam gazu. Łup. A, kamera już się prawie wywraca. Mówię wam, auto ma siłę, ciągnie, nie ma problemów, że nawet dobrze leci. 140-160 km na godzinę na autostradzie bez problemu. 1000 km zrobił bez jakiegoś stopu specjalnego. Nie musiał stopować, żeby wody dolać, oleju dolać albo coś tam, ludzie. Auto bardzo dobrze leci. Tak, ja teraz ino myślę, gdzie się zatrzymię, żeby pod maskę zobaczyć. A tutaj stopniemy. Jest tu gdzieś drzewo? Ej. Nie ma drzewa, musimy tak zrobić. Dobra. Troszkę mokro, ale wiecie co? Idziemy na dwór.
Tak. Silnik leci dobrze. Fajnie, spokojnie, nie ma drgań. Ja bym powiedział, rzucimy oko właśnie pod plastyk. Mi się wydaje, że to naprawdę dobrze wygląda. Tam było teraz widać troszkę, że mokre jest. Obejrzę przy okazji. Po ponad 1000 kilometrach myślę, że tam tego trochę tej wilgoci tam może być. Ja nie wiem w ogóle, co to było, ale musiałbym sobie po prostu obejrzeć ten stary film, żeby widzieć, czy tam nie jest to trochę, czy to już nie było wcześniej. Tak. Wymienimy właśnie tą rurkę tutaj, bo ja jedną nową rurkę wsadziłem, ale inną znalazłem z innego samochodu, jeszcze miałem, ale w ogóle, żeby ta dziura była szczelna, bo nie chciałem, żeby tam olej wypryskiwał, dlatego mu jakąś rurkę założyłem. I teraz jak tą założymy, to od razu będziemy musieli sprawdzić stan oleju. O, widzicie? Trochę był ten, co wsadziłem, krótszy niż ten, co będę musiał, co oryginalny jest. Max.
Tak, załączymy stacyjkę, to znaczy naciśniemy guzik. Załączymy stacyjkę. Serwis teraz, w prawo i koniec, już nie świeci się serwis. Haha, super. Tak, olej jest na maksimum, pasuje, znaczy, że nie żar. To znaczy, nie wiem, czy nie żar. Ja nie wiem w ogóle, czy dobrze nalałem olej, ale olej jest w takim razie teraz ok. Mierzyłem i silnik nie jest mokry, wszystko jest fajnie. Auto dobrze leci, nie robi żadnych dziwnych dźwięków. Jestem naprawdę zadowolony, że to się mi tak fajnie udało. No, ciekawe, jak długo jeszcze tym autem będę, znaczy ojciec będzie mógł jeździć po Niemczech. Już to przed chwilą powiedziałem, że w środku roku, to znaczy we wakacje teraz, w letnie wakacje, chyba trzeba będzie to auto i tak sprzedać, bo zabronione będzie nim jeździć po mieście. A jak będzie zabronione jeździć po mieście, no to nie ma co się ruszać tym samochodem, nie? Będziemy musieli sobie kupić Euro 6 albo elektryczne jakieś tam gówno. Nie wiem. Nie? Bo to jest Euro 4 diesel, on jeszcze nie ma filtra partikla i dlatego nie może po mieście jeździć. No i mój ojciec musi regularnie po lekarzach do miasta wjeżdżać. On tam ma problemy z nerką, dlatego musi tam raz na czas do lekarza, do miasta i to szybko. Czasami jest tak, że szybko musi, no i musimy tak, odczekać, co się stanie, czy będziemy musieli to auto oddać, no. Tak, no ale w Sylwestra wszyscy mogą strzelać rakietami i wszystkim, tyle się nabrudzi, nasmrodzi, smoku tyle się narobi, że to bym mógł tym samochodem 10 lat jeździć, to tyle bym nie nabrudził tego powietrza, no ale w Sylwestra można strzelać, co mam powiedzieć, ludzie, tak jest. No, co jeszcze? Co jeszcze? Obejrzymy, jaki będzie następny film, co dla was będę produkował. Mam parę filmów jeszcze właśnie, które muszę zrobić. Tak jak ja to widzę, to was najbardziej interesują właśnie diesle 2 litry 1.9, ale nie jestem pewny. Po prostu to, co mi w ręce wpadnie, to będę jako następne dla was filmował. I w takim razie, ludzie, to było wszystko. Taki malutki update na ten samochód od mojego ojca. Wiecie, jedzie. Jak kiedyś coś się z nim stanie, no to po prostu zrobię film, bo z tego ten kanał żyje i wam się podoba, jak wam powiem, co się z dieslem, z tym autem dzieje, nie? Tak, jak już jestem w Łazach, w Koszalinie, Stamtąd przyszłem. Tutaj mamy morze. Kurde, ale duża plaża, obejrzyjcie sobie. Tutaj na tym miejscu właśnie, jak w lato ja przychodzę, o, jak w lato przychodzę, to tutaj może, nie wiem, 20 ludzi tutaj leży i cały plac jest do dzieci, mogą w piłkę grać, frisbee rzucać, latawcami fruwać, wszystko. Ludzie, super miejsce, super miejsce. Parę muszli, ale wy wiecie, tutaj w Polsce nad morzem parę muszli się znajdzie, ale takie niezbyt duże, malutkie. Naprawdę fajnie, tak. Ja bym powiedział, że to było wszystko na dzisiaj. Do końca auto leci, jest zrobione, olej jest ok, dobrze się sprawuje, nie ma żadnych dźwięków dziwnych od silnika. Ojciec się cieszy, że auto leci, odpala, bo on miał właśnie naprawdę problemy z odpalaniem, jak była tutaj zima, jak był on tutaj, kiedy to było, ej. O, to było 7-8 miesięcy temu, marzec, kwiecień, to miał naprawdę problemy z odpalaniem, ale to wymieniłem świece, wtryski uszczelniłem, to też już w wideo pokazywałem, jak te wtryski uszczelniłem i ustawiałem. I od tego czasu właśnie ma spokój z odpalaniem silnika. O, co to jest? Muszelka. Już myślałem, że ona jest ze szkła, ale to nie. No, dobra, ludzie, to jest wszystko. Ja bym powiedział, że zakończyłem na tym film. Dzięki, że się patrzyliście i bym powiedział do następnego razu, jak będziemy naprawiać auto. Cześć, wasz Daniel.
Silvester.